Niech się chwali niebo, ziemia, świat, boś jest godzien dla Twego imienia, by się każdy kłaniał Tobie, Panie. Panie Jezu, my uznaję Ciebie jako Króla w szczęściu i w potrzebie i pragniemy Twymi poddanymi zawsze wszędzie być Tobie wiernymi. Panuj nad naszymi rodzinami, niech Twa wola spełnia się w nich wciąż. Obdarzaj nas Twoimi łaskami, wszystkie sługi Twoje są z
Kamil Kidawski, Adrian Kłodawski, Mateusz Twardenko, Witek Łuch, Bartosz Zagórski, Mariusz Trzesek, Kamil Pawłowski.
Drodzy kandydaci, zanim zostaniecie włączeni do liturgicznej służby ołtarza i ustanowieni kandydatami, wobec całej naszej wspólnoty wyraźcie teraz swoją wolę podjęcia i gorliwego wykonywania służby. Dlatego pytam każdego z Was, czy chcecie służyć Bogu w Kościele przy ołtarzu podczas świętych obrzędów? Czy wiecie, że służba liturgiczna nakłada na was trudne obowiązki pilności, sumienności i takiego postępowania, by podobać się Panu Jezusowi, któremu macie służyć?
Czy przyrzekacie, że będziecie podejmować wszystkie swoje obowiązki, by dobrze pełnić świętą służbę? Niech Bóg, który rozpoczął was dobre dzieło, nadal je wspiera i prowadzi. Teraz uświęcę wasze komże, oznaki ministranckie. Zostaną one wam nałożone w imię naszego Pana, któremu macie służyć przy ołtarzu jako ministranci. Módlmy się. Panie Jezu Chryste, Ty nas powołałeś przez chrzest i bierzmowanie do dawania świadectwa wiary przed ludźmi. Prosimy Cię, pobłogosław tych wszystkich, którzy będą nosili te komże, oznaki ministranckie jako wyraz wiary. Umocnij ich miłość ku Tobie i doprowadź do Królestwa Niebieskiego, gdzie Ty z Ojcem i Duchem Świętym żyjesz i królujesz na wieki wieków. Przyjmijcie ten strój ministranta, który ma oznaczać czystość i piękno waszej duszy, z jaką powinniście przystępować do służby przy świętych czynnościach. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Jako że stało się zwyczajem naszej parafii w takich okolicznościach, sytuacjach, brawa dla nowych kandydatów. Możecie się udać już teraz na swoje miejsca. W tym uroczystym dniu wszyscy członkowie służby liturgicznej parafii pragną również odnowić swoje przyrzeczenia, powtarzając za mną. Panie Jezu Chryste,